Opowiastki z Króliczej Norki. Iga i komórka. Co to komórka? Zapytała Igulka. Moje słoneczko, ty wiesz, tym dzwonisz do wujka. Mamo, nie taka, a ta na obrazku. Ach, już ci mówię. Ta tutaj jest mniejsza od piasku. Ona buduje i mnie, i ciebie, też pieska naszego i kwiaty w glebie. To znaczy, mamusiu, że jak wezmę piasek i ulepię siebie, to będzie druga Iga stać tu i mówić do ciebie? To tak nie działa, ma mała córeczko. Jedno ziarnko piasku jest wielkości wielu tysięcy takich komóreczek. Ich nie widać gołym okiem, ale każda z nich codziennie wykonuje ciężką robotę. To dzięki nim żyjemy i cieszymy się na kręgle w sobotę. Jakie są komórki i co zawierają w sobie, dowiesz się w szkole. Nie jestem specem, ale powiem tobie, komórka jest mała, ale ważna i istnieje też właśnie dzięki tobie.